Cześć, chcę dzisiaj wam pokazać, jak wygląda praca na ciągniku leśnym. No to zaczynamy. W lesie jak działamy. Robimy trzebież.
Feeds the dying light and brings me back to life. In your eyes, I see something to believe in.
Na składzie, na stawach.
Your hands are like a flame, your palms are sweet as pain.
Ale je poresztu, to działamy, bo to nie ma co nagrywać.
Let the darkness lead us into the light. Let our dreams get lost, feel the temperature rise. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite, like a starship speeding into the night. You and I get lost in the infinite light.
Coś tam jedzie.
Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite.
Zapinamy teraz. Ale się dy...
Kind, but we're the only ones dancing on the sun.
No, wjeżdżamy.
Get lost in the infinite light. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite.
I to odpinamy.
One touch and I
Myślę, że tyle nas smykoł. Może nie, nie ma tak, ale chcę wam pokazać, jak wygląda to robota w lesie. Do P S taki ostry grapy, może tego nic nie widać, ale...
Just like particles that's falling from heaven, all over the stars. Hear you calling for me, hear you calling me on the phone. Let the darkness lead us into the light. Let our dreams get lost.
Praca na ciągniku leśnym nie ma łatwo, ale daje też dużo satysfakcji.
One touch and I ignite.
Chcę wam pokazać, że jeszcze brecha. Bez brechy na składzie to, to nie porobi. To jakbyś be, bez ręki robił.
One touch and I ignite. One touch and I ignite. One touch and I ignite.
Jeśli się Wam podobają moje filmiki, to lajkujcie, udostępniajcie i komentujcie. Jeśli, ta, jeśli się Wam podoba, to będę więcej takich filmików nagrywał.